Gdzieś w małej, zapomnianej przez Boga wiosce, na skraju mrocznego lasu, znajdowała się szkoła podstawowa. Był to stary budynek z czasów przedwojennych z ceglaną elewacją, popękanymi oknami i drzwiami, które zawsze zdawały się skrzypieć, jakby ostrzegały przed wejściem. W szkole było zaledwie kilkadziesiąt dzieci, a większość sal pozostawała zamknięta, porzucona i pokryta kurzem. Najstarsze z nich unikały jednego miejsca jak ognia – piwnicy, która była domem legendy opowiadanej od pokoleń. Mówiono, że przed laty, kiedy szkoła była jeszcze internatem, pewien nauczyciel stracił rozum. Zamknął dzieci w piwnicy i zniknął. Nikt nigdy ich nie znalazł, a dźwięki, jakie słyszeli sąsiedzi w nocy, mroziły krew w żyłach. Krzyki, płacz i śmiech. Śmiech dzieci, które umierały w ciemności. Od tamtej pory każde dziecko, które zbliżyło się do drzwi piwnicy, twierdziło, że słyszało cichy chichot, jakby zza ściany. Do szkoły przyniosła się niedawno trójka dzieci z miasta: Kasia, Tomek i Michał. Byli przyzwyczajeni do asfaltowych ulic i nowoczesnych budynków, więc stara szkoła z dziwną atmosferą i przesądami wcale ich nie przerażała. Wręcz przeciwnie, uznali to za świetną okazję do zabawy. Tomek, lider ich małej grupy, od razu postanowił zbadać piwnicę, o której wszyscy mówili. Pewnego dnia po zakończeniu lekcji cała trójka została dłużej w szkole, czekając, aż sprzątaczka wyjdzie. Zeszli na parter, gdzie znajdowały się stare, ciężkie drzwi do piwnicy. Były zamknięte na kłódkę, ale Michał, który zawsze miał przy sobie scyzoryk, poradził sobie z nią w kilka minut. Drzwi otworzyły się z przeciągłym skrzypieniem, a ciemność z wnętrza zdawała się ich wciągać. Schody prowadziły głęboko w dół, o wiele głębiej, niż się spodziewali. Kasia zapaliła latarkę w telefonie, a jej drżące światło oświetliło wilgotne kamienne ściany. Powietrze było ciężkie i pachniało pleśnią, ale gdzieś w oddali zdawało się słyszeć cichy dźwięk, jakby szelest. To pewnie szczury, powiedział Tomek, ale jego głos zdradzał lekki niepokój. W miarę jak schodzili coraz niżej, dźwięk stawał się wyraźniejszy. To nie był szelest, to był śmiech. Cichy, niemal dziecięcy chichot, który odbijał się echem od ścian. Słyszycie to? Wyszeptała Kasia, zatrzymując się w pół kroku.
To tylko echo, próbował uspokoić ją Michał, choć sam zaczynał się trząść. Dotarli w końcu na dno schodów, gdzie znajdowała się wielka stalowa krata. Za nią był długi korytarz, z którego dochodził śmiech. Kiedy podeszli bliżej, zauważyli, że krata jest pokryta starymi, zaschniętymi plamami. Wyglądało to jak krew. Chodźmy stąd, powiedziała Kasia, ciągnąc Tomka za rękaw. Nie, musimy to zobaczyć, odpowiedział, przechodząc pod kratą przez wąską szczelinę. Michał i Kasia, choć niechętnie, poszli za nim. Korytarz prowadził do dużej, okrągłej sali, przypominającej coś na kształt dawnej piwnicy magazynowej. Na środku stała okrągła kałuża wody, a wokół niej dzieci. Dziesiątki dzieci, blade jak duchy, z wykrzywionymi w uśmiechu twarzami. Ich oczy były puste, czarne, jakby ktoś wyciął je z ich czaszek. Kiedy Kasia krzyknęła, dzieci odwróciły się jednocześnie w ich stronę. Zaczęły chichotać głośniej, a ich usta rozciągały się nienaturalnie szeroko. Tomek próbował się cofnąć, ale jedno z dzieci chwyciło go za rękę. Było zimne, jakby martwe, a jego uścisk był zaskakująco silny. Bawmy się! Wyszeptało dziecko, a jego głos odbił się echem w sali. Kasia i Michał próbowali uciec, ale drzwi, którymi weszli, zniknęły. Ściany zdawały się zmieniać, korytarze wiły się jak labirynt. Tomek krzyczał, ale jego głos szybko zanikł, gdy dzieci zaczęły go otaczać. Kasia i Michał wbiegli do jednego z korytarzy, desperacko szukając wyjścia. Latarka w telefonie Kasi zaczęła migotać, a potem całkowicie zgasła. Zostali w całkowitej ciemności. Za nimi znów rozległ się chichot, tym razem głębszy, bardziej przerażający. On wciąż tu jest, wyszeptał Michał, zanim coś chwyciło go za nogę i wciągnęło w ciemność. Kasia została sama. Biegła, ile sił w nogach, nie patrząc za siebie. Korytarz zdawał się nie mieć końca, ale w końcu zobaczyła światło. Dobiegła do schodów i zdołała wyjść na powierzchnię, trzaskając drzwiami za sobą. Krata, schody, piwnica. Wszystko zniknęło. Była tylko pustka, jakby nic z tego nigdy się nie wydarzyło i nie istniało.
Nikt nie uwierzył w jej historię. Policja uznała, że Tomek i Michał uciekli. Ale Kasia wiedziała swoje. Z czasem w wiosce znów zaczęły krążyć plotki. Ludzie twierdzili, że w nocy słychać dziecięcy śmiech dobiegający z lasu. A Kasia? Kasia nie śmiała już nigdy spojrzeć w stronę szkoły. Kilka lat później budynek spłonął w tajemniczych okolicznościach. Mówiono, że w popiołach znaleziono małe dziecięce buty. O wiele więcej niż powinno tam być. A każdej nocy o północy w miejscu, gdzie była szkoła, nadal słychać cichy, złowrogi chichot. Ja jestem Smiley i dziękuję za wysłuchanie mojej nowej creepypasty Dziecięcy Śmiech na naszym kanale Krainy Horroru. Jeśli spodobało Ci się, to zostaw łapkę w górę pod filmikiem na YouTube, zostaw komentarz pod filmem, zasubskrybuj nasz kanał Krainy Horroru na YouTubie. Zapraszam także na nasz Spotify, gdzie też oczywiście creepypasta będzie, jest oraz inne nasze podcasty i creepypasty są. Zapraszam do obserwowania naszego podcastu na Spotify. Zapraszam także do naszego bloga krainahorroru.blogspot.com, na której razem z Karolem recenzujemy filmy grozy. Link do niego oczywiście po pierwsze w opisie filmu, po drugie także jako link na naszym kanale na YouTubie. Zapraszam także do polubienia naszego fanpage'a na Facebooku, do którego linki oczywiście do nowej creepypasty na Spotify i YouTubie także będą dostępne. Ja jestem Smiley i dziękuję za wysłuchanie dzisiejszej creepypasty. Cześć!